Uważajcie, uważajcie. Stare skurwiele tylko się przesuwają miejscami. Pała na mordę Tuska i tych wszystkich gnojów. Pała! Dawaj.
Zobaczcie, że stół w końcu rozpierdoli.
Rozpierdolę. No co? Poznajecie wesołą kamandę? To się kręci, kurwa, jak gówno w przeręblu. Wszystko.
Zobaczcie, ile się musi zmienić, żeby wszystko zostało po staremu.
Dziękujemy, panie Władko. Proszę bardzo.
O, proszę.
Jaki grzeczniutki, jak rączusie z, w kabłączek złapał. A oto nasz Rebe Tusk pe, pe, peroruje, peroruje, peroruje. Ty, a ten z wąsami z tyłu za nim to kto to? Skąd znam człowieka?
No to był... Mm, jakoś nazywał z, z kurwa, wleciał mi z
No widzisz, nie pamiętamy. Nieważne jak się nazywał. Ważne, że go będziemy pamiętać z mordy. Hmm. A ten z brodą obok tamtego, widzicie, też nie pamiętamy. Bo wiecie co? Dzieje się to, co się nie może dziać. Oni zostają anonimowi i potem będzie, skądś pana znam, zaraz, zaraz, zaraz. A on mówi, ja nie, nie znam mnie pana, ja tylko jestem podobny do tego, co pan zna. Nazwisko, imię, listy gończe. Listy gończe, listy gończe, listy gończe. Dojdziemy do władzy, wyłapiemy, zutylizujemy.
Mocne.
Jakie mocne. Futurologia polityczna. <laughs>